I am no longer suited to violence. I cannot proceed.
Thank you, Phineas.
It wasn't quite a favor. I want to see Mundus destroyed, and I now believe you may stand a chance.
What made you change your mind?
You were right. You're not just like your father. I see your mother in you too. You want to hit Mundus hard? This is how. Mundus has power almost beyond limit, but he has one weakness.
He has a weakness?
Yes. His mistress, Lilith.
His weakness is that he loves her?
<laughs> Mundus? Love? No, my friend. Yet, she has recently become the most important thing in creation to him. This is what I have seen. Lilith, his mistress, carries his child, his heir. You want to hurt Mundus? Kill Lilith. Kill the child. Nothing will hurt him more. But be warned, the fury of Mundus is boundless. Many thousands could perish. Good hunting, my master.
Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w DmC Devil May Cry i po raz kolejny mam kilka pytań. Pierwsza rzecz, jeśli byłeś tutaj uwięziony od tysięcy lat, czy tam setek lat nawet, to skąd wiesz, że Lilith jest w ciąży? Bo ja czegoś nie ogarniam, czy ciąża demona trwa kilkaset lat? To musi być bardzo ciekawa rzecz. Druga rzecz, ile słabości już naliczyliśmy, bo każdy mówi, że Mundus ma jedną słabość, ale podaje inną. Więc mamy już słabość pod tytułem musimy go odciągnąć od jego źródła mocy. Mamy słabość pod tytułem może go zabić wyłącznie Nefilim. Mamy też słabość pod tytułem możemy zabić jego dziecko. W sumie to już naliczyłem co najmniej 3, ale okej.
I finally have your attention.
Fajny uśmiech swoją drogą, prawie jak w Deadly Premonition. Dobra, słuchajcie, na tym levelu będziemy walczyć z bossem z Bobem Barbasem, czy jak mu tam było, z Kamilem Durczokiem tej gry w każdym razie. I tak, to jest taki mały laser, który ma nas niby zabić i w ogóle, ale można go super łatwo uniknąć. No właśnie sobie tu pójdziemy. I co? Ten level nie jest długi. Mamy tu tak samo jak w przypadku Subkuby krótkie intro, a następnie walkę z bossem. Właśnie teraz sobie wskoczymy do intra Teleexpressu. Bo czemu nie jak tak? Muszę przyznać, że jeśli chodzi o to, to akurat jest całkiem niezły pomysł na level, w sensie na design. Inna sprawa, że po raz kolejny jest to coś, co kompletnie nie pasuje do serii Devil May Cry. I gdyby to było użyte w jakiejkolwiek innej grze... Fuck me. Gdyby to było użyte w jakiejkolwiek innej grze, byłoby ok, ale po raz kolejny to nie jest coś, co pasuje do tej gry. Więc sorry, ale nie. Dobra, w każdym razie mamy tu tylko kawałek, musimy poskakać po tych platformach. I zaraz dojdziemy do samego w sobie Boba, który też nie jest skomplikowanym bossem. Mam na niego całkiem fajny sposób, postaram się go wam pokazać. Zaraz zresztą sami zobaczycie.
Hey, Bob. Put a spin on this.
Cóż za wyrafinowane poczucie humoru.
My personal view on the terrorists is that they are disgusting, degrading, ghastly, sleazy, prurient, and generally nauseating. The worst of them is Dante. The whole world would benefit greatly by his non-existence.
I'm taking you off the air.
You think so? I wouldn't bet on it, you little shit.
Cóż za wyrafinowany dialog, proszę państwa. Dobra, pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, musimy rozwalić te takie główienka tu na ziemi i teraz możemy go spokojnie bić. Dobra. Jezu, daj mi tu arbitra. Właśnie on tu takie robi na ziemi ataki i można ich łatwo uniknąć. Po prostu pozostając w powietrzu, ale z jakiegoś względu mi to nie wychodzi. Nie wiem, chyba jestem głupi. Dobra, rozwal to, no właśnie.
I Devil Trigger zapełnia się super szybko na tej walce. Walka z nim generalnie podzielona jest na kilka faz, które się powtarzają i nie są zbyt skomplikowane. Właśnie wskakujemy mu w oko i mamy teraz normalnie walkę z jakąś tam grupą przeciwników.
Now what we have here is some truly shocking footage of the terrorist known as Dante at the Bellevue Pier recently.
A w tle sobie gada Bob, jakby prowadził audycję.
So what do we know about this Dante? Several people have now come forward.
Więc mamy tutaj jakiś wywiad i w ogóle bardzo urocze, a ja przed chwilą nabiłem Sensational w zasadzie nic nie robiąc.
Investigators have pieced together a shocking history of violence. At age 8, he attacked and killed the head nurse at St.
Ale to szczegół, to się często zdarza w tej grze.
Lamia Orphanage.
Dobrze, że kamera dobrze działa.
She was described as a sweet old lady who particularly enjoyed working with children.
Widzę, kiedy mnie atakują, albo kiedy są po prostu koło mnie i w ogóle.
Between the ages of 11 and 15, he broke out of no less than 8 youth detention facilities, often mounting brutal, humiliating attacks against the prison officers just doing their jobs.
Jakim cudem on mnie trafił? Dobra, teraz mamy jakąś uroczą historyjkę Dantego. A ci przeciwnicy tu się nie kończą, musimy po prostu wytrzymać, dopóki Bob nie skończy swojego wywodu na nasz temat.
Between 16 and 17, he became involved in gangs, drug peddling, and is believed to be responsible for over a dozen homicides.
Dobra. Chodźcie tu wszyscy.
And worst of all, he was also a well-known cruiser in the senior districts of the city, rapidly spreading sexual disease of the unholy kind.
To jest tak generalnie... Boże, przestań... Jezu, fajnie, że kamera ustawiła się za tym zasranym... Nie wiem, co to było w sumie. Zasranym słupem wielkim, więc dużo widziałem.
Made that the best kind, Bob.
No właśnie, skończyliśmy. I teraz druga faza walki. Tak, uroczy jesteś. Musimy rozwalić tym razem zamiast jednego całe dwa. Poziom trudności został przez to w zasadzie podwojony. Niemożliwie wręcz. Dobra. Teraz sobie go pobijemy trochę w ten sposób. Aj, fuck. Czemu mi to nie wychodzi? Nie umiem zrobić tego komba, które wybija nas jeszcze bardziej w górę. Ale jakoś idzie. Usiłuję zrobić to combo, które w powietrzu rebelionem, które wybija nas jeszcze bardziej w górę. To jest najlepszy sposób, żeby uniknąć tego ataku.
And he just started killing people. He looked me straight in the eye, and at one point, it was just terrifying.
Dobra, chodź tu.
He definitely had pedophile eyes.
Tak, wiem, jestem okropny i w ogóle.
I saw one girl, like, beg for her life, but, like, he said he was gonna kill her anyway.
Coś miałem powiedzieć. Po raz kolejny, wiem, że się powtarzam, ale to mnie dobija.
And then he did.
Boss Team, muzyka, która nam towarzyszy podczas walki z tym bossem, jest wręcz smutna.
Like, totally.
In the terrorist organization called The Order.
Bo to w żaden sposób ani nie podkreśla dynamiki starcia, ani nic.
I have a message for The Order.
Naprawdę, tego typu dubstep to już chyba pisałem właśnie w tej swojej recenzji.
The whole world is looking for you. Every camera, on every street corner, every police force in the country and worldwide.
Nadaje się wyłącznie do walki z jednym bossem w klubie nocnym, gdzie autentycznie
We will find you. We will destroy you. It's only a matter of time.
takie coś pasuje.
This is Bob Barbas of the Raptor News Network.
No a chyba zaraz powinien Bob skończyć.
Doing God's
No właśnie. Dobra, te walki nie są w żaden sposób trudne, więc daję radę. A teraz będziemy mieli chyba ostatnią fazę, która, zgadnijcie co, w żaden sposób nie różni się od poprzednich faz.
I interrupt this broadcast to bring you breaking news. The terrorist organization responsible for the recent attacks has been located and is being stormed by SWAT teams as I speak.
Aha, odkryli bazę zakonu, to fajnie i w ogóle.
Two of the terrorists identified in these images are known to be in the compound.
Bastards.
The third terrorist has been cornered in another part of the city in a separate police raid. Rest assured, those responsible will be brought to justice at any moment, dead or alive. This is Bob Barbas of the Raptor News Network. Just doing God's work.
Tak, wiem, straszny jesteś. I w ogóle. Dobra. Wow. Udało się uniknąć. O, teraz poziom trudności został potrojony, słuchajcie, musimy całe 3 nawet rozwalić. To jest wręcz niesamowite. I zgadnijcie co, Devil Trigger up in this bitch. I teraz to już w zasadzie... <laughs> Jako teraz nie Boże, o Jezu. Ten damage był wręcz niebotyczny.
Breaking news, Bob. You're fired.
No właśnie, teraz w tym momencie fabularnie zdobywamy Aquilę za pokonanie tego bossa. Nie pytajcie mnie, jaki jest sens tego, żebyśmy dostali anielskie shurikeny za pokonanie demona, który ich w ogóle nie używał ani nic. Ale okej. W każdym razie mamy Aquilę. I ten damage na tym Devil Triggerze, który ja mu sadziłem, był wręcz niebotyczny. Tylko proszę bez sceny seksu Mundusa. Błagam. Dziękuję.
Make your next move, if you will. You've already
Tak, strasznie jesteś w ogóle. No słuchajcie, to była kolejna misja Zagrajmy w DmC Devil May Cry. I to była 10. misja. Wow! <laughs> Nieźle. SSS, ładnie. To była 10. misja, więc mamy już połowę gry za sobą w sumie. No to co, do zobaczenia przy kolejnym odcinku Zagrajmy w DmC Devil May Cry. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.